9 marca w Muzeum Papiernictwa w Dusznikach Zdroju odbył się wernisaż nowej wystawy prac Marii Komorowskiej pod nazwą Na pniu, w której zaprezentowane zostały różne formy ściętych pni i obrazy graficzne drzew. Związana od wielu lat z Muzeum Papiernictwa artystka studiowała w Wyższej Szkole Sztuk Pięknych we Wrocławiu oraz na Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Zajmuje się grafiką i pracuje głównie w technice papieru czerpanego. Obecnie wykłada rysunek i malarstwo w Wyższej Szkole Ekologii i Zarządzania w Warszawie. Temat dzisiejszej wystawy. Skąd pomysł?
No, od tego trzeba zacząć, że Maria Komorowska jest jedną z wielu artystek sztuki papieru, ale szczerze mówiąc jest to jedna z osób, która najdłużej zajmuje się wykorzystywaniem papieru jako tworzywa artystycznego. Z Marią Komorowską współpracujemy już od wielu lat, przynajmniej od 1997 roku. Ona tutaj w muzeum tworzy swoje prace. Właściwie większość tych prac, które tutaj prezentujemy na wystawie, powstało w młynie papierniczym. Zatem młyn papierniczy, nasza czerpalnia jest swego rodzaju takim atelier artystycznym Marii Komorowskiej. W związku z tym dojrzeliśmy do tego, by w końcu te prace, które powstawały tutaj przez lata, pokazać zwiedzającym. Mam nadzieję, że wystawa wywoła bardzo dobre skojarzenia, tym bardziej, że artystka porusza istotne tematy, tematy związane z ekologią, z poszanowaniem przyrody, z poszanowaniem drzew. Każe się nawet wsłuchiwać w to, co przyroda nam mówi. No, mam nadzieję, że wystawa również skłoni zwiedzających do tego, by się troszkę powsłuchiwali w środowisko, w to, co te drzewa, te pnie nam mówią.
Skąd pomysł na tematykę tej wystawy?
Inspiracją było zdjęcie mojej koleżanki, mojej przyjaciółki, której zresztą tę wystawę dedykuję, bo niestety w zeszłym roku od nas odeszła. I jej zdjęcie, fotografia to był ten pierwszy flash, pierwsze takie spojrzenie na pień, że jest to fantastyczna forma, harmonijna, te linie krążące centrycznie, rok za rokiem przybywające. Jest to temat, o którym warto opowiedzieć. Ja z kolei, ona zrobiła zdjęcie leżących przy drodze takich ściętych kawałów drewna. Ja po tym zdjęciu spojrzałam na ziemię i zobaczyłam te pnie, które wydobywają się tuż nad poziomem ziemi. I one z kolei niosą w sobie piękne obrazy, patyny pozostawione na działanie warunków atmosferycznych, przyjmują rudości, szarości, a ponieważ ja jestem monochromatyczna <laughs> w swoim takim wykształceniu graficznym, to ulegam właśnie urokowi tego pierwszego obrazu. Ale później te prace, które tu prezentowane są, one są już nie obrazem tym malarskim, który widzimy, ale obrazem graficznym, który powstał z odbicia kredką pastelową tych wszystkich matryc, które są historią linii życia drzewa, jak i również przecięcia tych linii harmonijnych, pięknych, spokojnych, dramatycznymi liniami piły, która ścinała, czyli dokonała tego brutalnego jakiegoś zakończenia życia tego drzewa.
Dzisiejsza tematyka wystawy: papier, drzewo. Jak pani ocenia tę wystawę?
Jedna z piękniejszych wystaw, które były w muzeum. Bardzo mocno związana z przyrodą, bardzo mocno związana z ekologią. O tym autorka nam pięknie opowiadała i opowiadała o okolicznościach, w których te prace powstały. Okolicznościach i dlaczego te prace powstały. Także one są piękne, naprawdę piękne, a oprócz tego te, które widzimy tu za mną, ja myślę, że są wspaniałym materiałem do dekoracji wnętrz. Ja sobie wyobrażam betonowe ściany i te surowe prace, które obrazują drzewa.